Pierdolę. Ła!
O kurde.
Siema, ja też poszłam tędy.
Siemanko. Ej, z prawej ktoś jeszcze był. Za tobą, ej.
Gdzie?
Chyba.
No nie!
Właśnie.
<laughs> Ale widziałeś, jak ładnie ze celownikiem poleciałam?
No.
Tak prawie już go ubiłam, jednego ubiłam.
No dobra.
Bomba jest na A? O kurde. <laughs> Kurka! Jak strzelę w kurkę, to wysadzi kurkę.
O.
<laughs> No, zrobiłam myszkę, bo chciałam się podrapać, nie?
Idziemy.
Oj, chuj.
No.
<laughs> Jędrzej!
To musisz drapać się częściej.
Jędrzej to w głowę się strzela.
Tak jest.
No idź.
Dokładnie.
Aha.
<laughs> No idź, Mięta pierwszy.
A.
Mięta, odważnie.
Nie, no.
Dawaj, koki, koki.
Dobra, to chodźcie za mną, idziemy.
Panie przodem wtedy.
Dobra, no.
O.
O kurde! No to idzie.
<laughs> Ładny jest, taki przystojniak. <laughs> Babcie mówią, że kawaler do wzięcia.
Który, żółty? Nice.
<laughs>
Wow.
Mówiłem wam, że ja wam pokażę, jak się agra. Aha.
Co ty?
Walony, walone C T.
Dzięki za zatrzebny.
Dobra, jeden.
Jak to się wskakuje na murek? Tak.
Next, next. Gdzie następny?
Five minutes later.
Jest po lewej, po lewej na longu.
Tam jest.
Dobrze. To ja tu poczekam.
Ja go przypilnuję od wyjścia.
Raczej wątpię, żeby się cofał. Kurde! Nie, jednak nie to. Oj!
Aj!
Nie ten box, drugi, drugi box.
Nope.
Boże. Aj, aj, aj.
No nie!
Ja mi się udało.
Zrób klipa.
Nie wiedziałem, że tak blisko leci.
Mięta, mięta.
Na skaucie.
Idzie shortem.
Gdzie jest short?
Tutaj będzie.
Aha.
Short mida, no. Tomek, celujesz, dobrze.
Mięta na dwie pompy.
Podejdźcie na blisko.
Ładnie. <laughs> O kurde.
Dobra.
Ja w ciebie strzeliłam?
Nie, tamtego.
Nie. Ja strzeliłam go? Ja go trafiłam?
No.
Mogę.
Trafiłaś.
Jak ja cię strzelę zaraz.
Ej, szybciej to naidźcie, no halo.
No ha.
Dobra, ja mida patrzyłem, pomagałem mida.
Wow.
<laughs> No nie.
Paka jest na A czy na B?
No a. Dobra, uspokój się.
O Jezu, ale spokojnie.
Wdech, wydech, wdech, wydech.
Macie trupa dolnego. Zaraz.
To jest mój czy nie mój? Dobra, idź pakę, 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 idź, kładź i tyle.
To patrz, czy masz nick nad głową. Plantu.
Flesze.
O, że sfleszowali. Żeby skakać, trzeba mieć nogi i stawy skokowe, a ty tego nie masz.
Kogo?
<laughs> Nie mogę skoczyć! No nie mogę skoczyć!
Słuchaj, ciężko skakać bez nóg.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę!
Tam. Na, na streamie to już nie mogę robić, wiesz.
Ale fart.
Jest bomba.
Ale fart.
Aha.
O, zeszło trochę.
Nie był, mnie to denerwuje.
Przez wiatr.
<laughs> Jak dostałam w łeb, ty.
No.
No to pozbądź ich.
Dobra.
Czekaj, jakbyś cię tak kusiła,
Tu są.
Dasz radę.
U góry.
to poczekaj na nich.
On tu jest, tu chodzi. Słyszysz?
Teraz!
<laughs> Skoczył mi na głowę!
Brawo!
Skoczył mi na głowę.
Trochę.
To było dobre.
Ja idę tam sobie, bo ja mam... A, dobra, to idę tu.
Pewnie kon... Y...
What? Dwóch!
Obity?
A ilu jeszcze zostało?
Jeden. Dwóch raczej.
Dwu...
Nie wiem, nie, patrz na to.
Spokojnie, jeden został, jeden został.
Jeden, tak, jeden jest.
Dwu... <laughs> Jeden, jeden. On ma loła, dasz radę.
O.
No kurwa!
No
Czekaj.
Przepraszam!
zwiało, zwiało trochę.
<laughs>
O kurde.
Ja nic nie widzę przez te smoki.
Góra i dół.
Kto rzucił smoke?
No nie.
Ale fajny granat.
No nime.
Gdzie on jest? Tam jest? Jest, no.
Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj.
<laughs> Ja nie mogę nie wychylać, rozumiesz? Ja nie mogę tak się kitrać, nie mogę. <laughs> Cały czas. It's me.
Dobra.
I'm
Z prawej będą. Hmm.
Gdzie on tam jest, cholera jedna? U góry jest na pewno. Gdzie jest jeszcze? Aha. Już wiem, gdzie jest.
No, Tomek to nie.
To jest z lewej.
Tak czy siak jeden obity.
No kurde! Myślałam, że mnie nie zauważy, no. <laughs> No ale zauważył mnie porucznik.
Dobra, ja